Mój pierwszy odcinek e, widać. E, ja jestem Boli Nella. E, mam, gram teraz w Brawla, mam dwadzieścia postaci. E, ogólnie możecie głosować, na jaką postacią mam grać. E, sorry za ten S M S od mojej call. E, dobra, nieważne. Nie przejmujcie się. E, zagram sobie Bullem na razie. Bull już wypada z ekipy. Będziecie musieli zagłosować, e, którą postacią mam grać. Lecę. Jak będzie drugie miejsce, to będzie spoczek. Nie lubię dostawać minusów, a poza tym zaraz mam y, ośmiobitowca stegować, niestety. Znaczy w sumie dobrze, ale dobra, nieważne. Chciałabym bardzo wygrać. Na tym odcinku zagram może pięć rundek, a może troszkę mniej, albo troszkę więcej. Nic nie jest wiadome. Nie no, nie żyję. Wrócę do was, jak y, odżyję się. Boże, przegrałam. Dostałam minus. Jestem słaba w Brawla, ale coś tam umiem. Daję zagraj ponownie. Dzisiaj otropię na, od, wytropię na tym odcinku ośmiobitowca. Przysięgam. Słowo harcerza, czy coś tam dalej. Dobra, nieważne. Gram. Idź stąd, Boże. Za dobra nie jestem w Brawla, przyznajcie. I sama to mogę wam przyznać, bo jestem słaba. Mówiłam, zaraz przyjdę. Y, odrodziłam się teraz. Niech oni się kogoś zabiją. Boże, gdzie ja idę? Mogłam być y, Rico, y, Rico, jak to mój brat mówi, Rikocytem. Y, bo patrzcie, kto tu jest, Piperka. Idź stąd, Boże. Jeszcze bije swoją narzeczoną, głupek. Dobra. Mhm, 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 mhm. Mm. Boże, no czemu oni tak wszystkich zabijają? Mnie nikt nie zabije. Znaczy w sumie już ona mnie zabije. Jak mówiłam, no zaraz wrócę. Jestem. E, chciałam wam powiedzieć, że nie będę robić e, długich odcinków, maks dziesięć minut myślę. Boże, dobrze, że uciekłam, bo bym tego nie przeżyła. A w sumie mam czasami lagi, więc jak coś, żeby nie było. Uuu, ja lubię tak się sobie jeździć. Y, I nienawidzę tej mapki. Ja lubię tą ze skrzynkami, bo zawsze mam drugie miejsce albo pierwsze.
Trzeciej już w ogóle nie mam. Jestem za, za dobra na trzecie miejsce X. Nie no, teraz mnie y, kruk zabije, jak mówiłam. No czemu? Czemu mnie wszyscy próbują zabić? To jest głupie. K, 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 Koko. <gasps> Gdzie ja poleciałam? Ja jestem głupia. Serio, no trzecie miejsce. Jeszcze jedną rundkę zagram. Znaczy w sumie dzisiaj wytropię mnie osiem bit. Wrócę do was, jak będę miała dziewięćdziesiąt pięć pucharków. To nie fair. Zaraz wyjdę spokojnie. Dobra, idę się bić. Boże, teraz tego nie mogę zatrzymać. Nieważne, wielkie starcie jest. No nie no, idź stąd. Fran- Franco, ty jedna. Ja taki Franco. Franciu, Ajciuba. Ja to wygram. No chodź tu, Shelly. Shelly, pamiętaj, jesteś najlepsza. I nikt, i nic, i nic, i nic. Dobra. Ha, ha, ha. Ogółem będę zaraz grała w soluwa. Pokażę wam pierwszą rundkę, ale potem już będę grała inaczej. Patrzcie na to, brakuje mi piętnaście pucharków, dlatego teraz gram w solówę. Tak. Um. Jak mówiłam, pierwszą rundę wam pokażę. Chodź tu! <laughs> Boże, ja jestem pie- z piekielnego ognia stworzona, wiecie? Jestem z piekielnego ognia. <laughs> Już po tobie, gościu. Chyba po mnie. Biedna ja. Ale w krzakach nie będę siedzieć. To jest nieferowskie. W ogóle to jest nie... To nie jest... Ja nie jestem kujonem, niestety nie jestem. Jestem sportowcem. Au! Mm, nie idź tu. Nie, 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 nie. A, nie zabijaj mnie, błagam, tylko nie to. Ja jestem za młoda, żeby umrzeć. A ja czekam, aż się ktoś odrodzi. Oh no, czwarte miejsce. Dostanę plus ileś. Jak mówiłam, to jest koniec. Pokażę wam zaraz. Ogólnie zaraz. Patrzcie, to jest ten moment. I idziemy. Jezu. Nie no, muszę wam pokazać jeszcze jedną rundkę ośmiobitowcem. Naprawdę, to jest bardzo fajne. Dobra, zagram wam tą jedną rundkę ośmiu... A nie, ja gram w solo i za daleko nie ucieknę.
Patrzcie, jaka ja wolna jestem. Po co ja wzięłam <laughs> O nie, ja mam lagi. Oh no, i teraz mnie to zabije normalnie. Nie no, idź stąd, idź stąd. <laughs> I dobrze, i tak. Zostaw mnie. Nie ruszaj mnie. Ucieknę, ucieknę. Nie dotykaj mnie. Idź stąd. Piekielny ogień. Piekielnego ognia ona jest stworzona. Nie no, tak być nie może. Ona jest z piekielnego ognia. Myślałam, że tylko ja jestem z piekielnego ognia. Idź stąd, idź stąd, nie ruszaj się. Zostaw mnie. To ja, to ja. Nie bój się, nie bój się, dzidzio. Już, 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 już. Ratunku, pomocy. Ja to wygram. Dam radę, dam radę. Idź stąd, idź stąd, idź stąd. <laughs> I dobrze. Mm. Przepraszam, że tak dużo gadałam, ale to była ekscytacja, że wygrałam i wytropiłam ośmiobitowca. Dobra, to dzisiaj na koniec tego odcinka. Przypominam, możecie zagłosować w kom, yy, którą postacią mam teraz grać. Czy mam dalej grać ośmiobitowcem, czy może jedną z tych postaci. Goodbye, pozdrawiam wszystkich w sumie. Albo i, i w, tak w ogóle mam TikToka, nazywam się Bandy Q. Dobra, napiszę w opisie.